Zastanawiasz się, czy w aptece można kupić skuteczne produkty do pielęgnacji w cenie nieprzekraczającej dwudziestu złotych, a nawet jeszcze w mniejszej cenie, na przykład jak produkt jest na promocji? Dzisiaj przedstawię Tobie takie propozycje z apteki i mam nadzieję, że przypadną Tobie do gustu w każdej kategorii. Pielęgnacja w każdej kategorii w rozsądnej cenie. Także hitem z apteki pierwszym jest odżywcza henna do brwi marki Enilon Pro. Dostępna w aptece D O S. Nie mamy tutaj kancerogennego D E A, M E A, trietanolaminy, mikroplastików. Skład jest cudowny. Jest to henna w kolorze czarnym. Zobaczcie, mamy tutaj ekstrakt z henny, mamy biotynę o właściwościach wzmacniających, hydrolizowane proteiny drożdży, mamy triglicerydy, barwniki, hydrogeneryzowaną lecytynę. Skład jest cudowny. Fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących. Tylko i wyłącznie tyle. Ale jeżeli chodzi o skład, nie mam jakichkolwiek zastrzeżeń. Tutaj nie ma się o co doczepić. Także produkt jest dostępny w aptece D O S. Jeszcze mamy wersję brązową, którą również Wam za chwilę zaprezentuję. Także mamy wersję czarną. Także proszę bardzo, tutaj jest brązowa i skład jest identyczny. Różnica tylko w barwnikach. Także również mamy tutaj ekstrakt z henny Lawsonia, później mamy hydrolizowane proteiny drożdżowe o właściwościach wzmacniających, alantoinę, triglicerydy o właściwościach regenerujących, barwniki, regulatory, konserwanty, fenetylalkohol, który jest bezpiecznym alkoholem, fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących. Przyznajcie sami, skład jest czysty. W porównaniu do drogeryjnych hen do brwi, gdzie jest multum kancerogenów i mutagenów, no to zdecydowanie temat jest bezdyskusyjną kwestią. Także mamy wersję czarną, mamy wersję brązową z cudownym składem w aptece D O S. Także jeżeli lubicie, używacie henny, a chcecie bezpiecznie właśnie koloryzować sobie brwi, no to w aptece D O S macie takie hity. Proszę bardzo. Tutaj mamy krem do skóry trądzikowej Acnex. Jest to krem na noc regulujący nadmierną nadprodukcję sebum, regulujący czynności gruczołów łojowych. Mamy wodę oczyszczoną, mamy alkohol z grupy tłuszczowych, emolient, mamy skwalan, który regeneruje barierę lipidową, silikon, emolient łatwo zmywalny, dimetikonę w porządku, glicerynę o właściwościach nawilżających, laktoferynę, która działa przeciwzapalnie, redukuje trądzik, jak i również wzmacnia mikrobiom skórny, regulator, fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących i bisabolol, który bardzo mocno łagodzi podrażnienia i regeneruje skórę. Skład kremu jest wzorowy, sprawdzi się dla skóry łojotokowej i tłustej do nocnej pielęgnacji. Gorąco polecam.
Tutaj mamy Bepanthen Sensiderm i to jest jedyny krem od Bepanthen, który ma dobry skład. Mamy w nim wodę, mamy triglicerydy kwasu kaprylowego i kaprynowego, które odbudowują B H L, glicerynę, nośnik przenikania, oliwę z oliwek, pantenol, alkohol z grupy tłuszczowych, masło shea, skwalen, także jak najbardziej. Skład jest cudowny. Preparat będzie łagodził podrażnienia, będzie wpływał na zmniejszenie negatywnych skutków atopowego zapalenia skóry i będzie wpływał na odbudowę bariery hydrolipidowej. Także w zdecydowanym stopniu jest to hit. Produkt kupisz w aptece każdej i nawet w Rossmannie stacjonarnie jest ten produkt dostępny. Także nie ma żadnego problemu na mocy integralnej. Jeżeli rozważaliście zakup, śmiało polecam. Podkreślam, jest to jedyny produkt z Bepanthenu, który ma dobry skład. Wszystkie inne kremy Bepanthen mają skład koszmarny. Jak nie parafinę, to mutageny albo kancerogeny. Kailas, no nasze cudo po prostu viralowe na większość problemów skórnych. Jest to ajurwedyjski krem z himalajskich ziół na problemy skórne i on ma skład rewelacyjny. Bardzo silnie działa przeciwzapalnie, goi skórę, regeneruje, łagodzi rumień, świąd, podrażnienia, zaczerwienienia. Wskazany przy otarciach, ukąszeniach, przy skórze z przebarwieniami, przy skórze trądzikowej, przy skórze łojotokowej. Krem bardzo mocno odbudowuje płaszcz lipidowy, łagodzi podrażnienia. Mamy dwie pojemności, mniejszą i większą, także jak najbardziej w aptece D O S, w każdej aptece ten produkt powinien być albo na zamówienie, albo od ręki dostępny. Jeszcze w takich sklepach zielarskich, z herbatkami naturalnymi, czy z ziółkami, czy z rzeczami też Kailas lubi występować. Także jest to krem świetny. Pod każdym względem tutaj order mu się mu należy na poziomie level hardu. Także Kailas to jest hit. Dla każdego, na stopki, na dłonie, na twarz, wszędzie. Bezdyskusyjna, bezsprzeczna kwestia, także gorąco polecam. Zoxiderm jest to krem idealny dla skóry atopowej, z łojotokowym zapaleniem skóry. I tutaj mamy triglicerydy o właściwościach regenerujących, mamy niacynamid, mamy tutaj cynk w składzie, mamy fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących, kofeinę, która będzie również pobudzać skórę, biotynę, która będzie wzmacniała barierę lipidową, pirokton olaminy, który działa przeciwzapalnie i bakteriobójczo, klimbazol, który działa przeciwgrzybicznie. Także jak najbardziej skład tego kremu jest świetny. Działa przeciwzapalnie, odbudowująco, naprawczo, łagodzi podrażnienia, jak i również wspiera kurację w przypadku łojotokowego zapalenia skóry bądź atopowego zapalenia skóry. Ten krem wręcz jest wskazany w trakcie wysypu, jeżeli rozpoczęliście używać kwasy albo retinoidy i macie wysyp. To ten krem skutecznie załagodzi bardzo szybko wysyp.
Także jak najbardziej jest to krem dostępny w aptekach dla każdego typu skóry, tylko nie dla kobiet w ciąży i nie dla matek karmiących. Linomag. I to jest jedyny Linomag, który ma dobry skład. Wszystkie inne mają parafinę, także nie polecam. Jest to maść z olejem lnianym, lanoliną i wazeliną. Jest to bardzo mocna okluzja, jest to szczelna okluzja, jest to tłuścioch. Nigdy w życiu nie dla skóry tłustej, problematycznej, trądzikowej, bo hmm, dostaniecie takiego wysypu i takiego zapchania, że zapamiętacie je do końca życia autentycznie, ale dla skóry atopowej, dla dzieci, dla bardzo wrażliwej skóry, jako regeneracja skóry na retinokuracji, jako mocna okluzja dość szczelna, jest on idealny. Jest on idealny dla skóry naczynkowej, z rumieniem, wrażliwej, bardzo mocno odwodnionej, dla skóry pozbawionej bariery hydrolipidowej. Także jak najbardziej jest to mocna, bardzo silna okluzja. Linum Care jest to marka własna Doza i jest to też coś na poziomie Linomagu. E, tutaj mamy również olej z lnu, mamy wazelinę, ale dodatkowo mamy estry dwuglicerolu, e, które wpływają na barierę hydrolipidową i na mikrobiom skórny. Także w zdecydowanym stopniu działanie jest tego produktu identyczne, tak jak omówiłem to w przypadku Linomagu, więc tutaj nie będę po prostu powtarzać mm, schematyki działania. Działanie tego produktu jest identyczne. Także też dla dzieci, jak i również dla dorosłych ze skórą atopową, bardzo wrażliwą, mocno podrażnioną, jest to produkt świetnie okluzyjny. Czyli będzie robić maksymalną okluzję, zapobiegać przed tewlem na poziomie miliona procent. Także przy takim kremie możecie zapomnieć przed, e, o transepidermalnej utracie wody z naskórka. Acnex jest to żel punktowy dostępny w aptece D O S. I tutaj mamy wodę oczyszczoną, mamy olejek z drzewa herbacianego, mamy zagęstniki, mamy glicerynę, mamy zagęstniki, fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących i bisabolol o właściwościach przeciwzapalnych. Jest to produkt, który idealnie rozprawi się z nieproszonymi gośćmi na waszej skórze, z niedoskonałościami, z wypryskami, dzięki bardzo silnemu, aktywnemu działaniu olejku z drzewa herbacianego, który działa przeciwgrzybicznie, przeciwbakteryjnie, bakteriobójczo, jak i również bardzo mocno przeciwzapalnie. Dodatkowo wzmocniony bisabololem o niewielkim stężeniu, bo bisabololu nie musi być dużo w kosmetykach, aby produkt był skuteczny. Mamy bardzo intensywne działanie redukujące niedoskonałości. Nasz viral od wielu lat, Enilon Pro żel punktowy w aptece D O S. On jest oparty na zagęstnikach, zaraz po wodzie. Mamy wodę utlenioną, hydrogen peroxide, która będzie odkażała nam zmianę zapalną, pantenol, który będzie łagodził podrażnienia, kwas salicylowy, kwas fitowy, polidekstroza o właściwościach przeciwzapalnych, dekstryna o właściwościach przeciwzapalnych, amylopektyny, które będą działać regenerująco i gojąco i niacynamid. No lepszego składu do redukcji niedoskonałości nie ma. Mamy tutaj wszystko zapotrzebowane, jeżeli chodzi o pokrycie działania produktu. Tutaj całe zapotrzebowanie jest pokryte. Woda utleniona, substancje łagodzące, kwas salicylowy, punktowo na nieproszonego gościa, idealny produkt w aptece D O S. Tutaj mamy Enilom Podology, mamy sól do kąpieli stóp z olejkiem z drzewa herbacianego, z mocznikiem, olejem słonecznikowym, ekstraktem z planktonu o właściwościach przeciwzapalnych. Jak najbardziej skład jest cudowny. Także będzie bardzo silnie działała przeciwbakteryjnie, będzie odprężała zmęczone stopy, jak i również będzie zapobiegała przed nieprzyjemnym zapachem dzięki właściwościom olejku z drzewa herbacianego. Także mamy tutaj przeciwgrzybiczne działanie, przeciwbakteryjne, także jak najbardziej dla stóp, które potrzebują takiego mocnego uderzenia, zdecydowanie ta sól do kąpieli stóp jest idealna. Tutaj mamy wcierkę w aptece D O S Enilom Peptide z peptydami do skóry głowy. No i skład jest rewelacyjny. Mamy wodę, mamy ekstrakt z aloesu, mamy glicerynę, mamy propanediol jako transporter przenikania, hydrolizowane proteiny pszenicy, pantenol, hydrolizowane proteiny kukurydzy, mamy hydrolizowane proteiny soi, nośniki przenikania, humektanty, argininę, aminokwas. Jak najbardziej. Skład jest, skład jest rewelacyjny. Ona zdecydowanie powinna hamować wypadanie włosów i wywoływać nowe baby hairy. Produkt nie zawiera w swoim składzie fenoksyetanolu, więc może być używany on przez kobiety ciąży i matki karmiące. I tutaj mamy Acne Stick Enilom Pro, krem normalizujący z kwasem salicylowym, który używamy trzy noce pod rząd solo w tygodniu jako krem nocny kwasowy złuszczający w trakcie zakaz innych kwasów, peelingów i retinolu. No i tutaj mamy też aloes, który będzie łagodził podrażnienia, niacynamid przeciwzapalny, oliwę z oliwek jako delikatną okluzję, skwalan, jak najbardziej kwas salicylowy, olejek drzewa herbacianego redukujący niedoskonałości, metylpropanediol, transporter, cynk. No skład jest rewelacyjny. Dla skóry z drobnymi niedoskonałościami trądzikowymi i zmianami zapalnymi będzie idealny. Nie wszystkie produkty z tej serii mają dobre składy i pokazuję Wam tylko to, co ma dobry skład. Także zdecydowanie. Mam nadzieję, że dzisiejsze polecajki z apteki Wam się podobały. Jeśli tak, to łapka w górę, jak nie, to w dół. Wysyłam Wam pozytywną energię i do zobaczenia w następnych filmach na moim kanale. Dziękuję ze szczerego serducha za to, że jesteście, że byliście do końca i widzimy się w następnych treściach na moim kanale. Także bardzo Wam dziękuję. Kocham Was bardzo. Pa.